Jeśli masz problemy finansowe, to ten filmik jest dla Ciebie. Szczęść Boże, witam serdecznie na kolejnej uczcie przed śniadaniem. Moi drodzy, codziennie rozważamy Boże Słowo. To Boże Słowo nas karmi, to Boże Słowo daje nam nadzieję. To Boże Słowo jest dla nas wielką motywacją. Doświadczam tego ja osobiście, jako ksiądz, i doświadczacie tego wy. Gdybyście, moi drodzy, to jest dla mnie wyraźny znak, gdybyście nie doświadczali łaski i działania mocy Bożego Słowa, nie byłoby was tutaj przez tyle miesięcy w takiej liczbie, tak systematycznie. To jest znak, to jest potwierdzenie, że Boże Słowo w tobie naprawdę działa. Dlatego ciesz się, raduj, wesel i uwielbiaj Pana Boga za to, ile Ci daje łask. Dlatego po raz kolejny zachęcam do wytrwałości, do wytrwałości w tych naszych spotkaniach ze Słowem Bożym, przy Słowie Bożym, na tej uczcie przed śniadaniem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, bądź uwielbiony za wszystkie słowa, które do mnie kierujesz, za słowa, które wypływają z Pisma Świętego, ze Starego Testamentu, z Nowego Testamentu. Bądź uwielbiony za słowo, które jest żywe, skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikający do środka, do mojego wnętrza, przenikające moją duszę, mojego ducha. Chcę Cię za to wielbić. Panie Boże, bądź błogosławiony, bądź uwielbiony za wszystkich ludzi, którymi się posłużyłeś, pisząc ten piękny list miłosny do każdego z nas, jakim jest Biblia. Panie Boże, uwielbiam Cię za całą mądrość, która jest zawarta w tym Słowie Bożym, mądrość, która mnie karmi. Tobie zawierzam to rozważanie, Tobie zawierzam siebie, Tobie zawierzam cały ten dzień przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nikt nie może dwom panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego będzie miłował, albo z jednym będzie trzymał, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Dlatego powiadam wam, nie troszczcie się zbytnio o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom powietrzu. Nie sieją, ani żną i nie zbierają do spichrzów, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście ważniejsi niż one? Kto z was przy całej swej trosce może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swego życia? A o odzienie, czemu się zbytnio troszczycie? Przypatrzcie się liliom na polu, jak rosną, nie pracują ani przędą, a powiadam wam, nawet Salomon w całym swoim przepychu nie był tak ubrany jak jedna z nich. Jeśli więc ziele na polu, które jest dziś, a jutro do pieca będzie wrzucone, Bóg tak przyodziewa, to czyż nie o wiele pewniej was, małej wiary? Nie troszczcie się więc zbytnio i nie mówcie, co będziemy jeść, co będziemy pić, czym będziemy się przyodziewać, bo o to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boże i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Nie troszczcie się więc zbytnio o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie troszczyć się będzie. Dosyć ma dzień swojej biedy. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boże i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Moi drodzy, czasami traktujemy Boga jako osobę, która nie ma pojęcia o naszym życiu. Czasami ludzie wyobrażają sobie Pana Boga jako pewnego starca z siwą brodą, który już jest tak schorowany, że e, Nawet nie ma świadomości, co się wokół niego, wobec niego dzieje. I ten starzec jest gdzieś tam w swoich zaświatach, w swoim pokoju, na swoim łóżku, przykryty pierzyną. Moi drodzy, nie. Pan Bóg zna nas lepiej niż my samych siebie. Przenikasz i znasz mnie, Panie. Ty, ty wiesz, kiedy siedzę i wstaję. I moi drodzy, pamiętajcie, że Bóg doskonale wie o waszych problemach, o trudnościach, także o tych problemach finansowych. Pan Bóg wie o tym, że ty masz kredyt. Pan Bóg wie o tym, ile masz kredytu i kiedy masz spłacać raty. Pan Bóg wie, ile masz w banku na koncie. Pan Bóg wie, ile masz dzisiaj w, port- w portfelu. Pan Bóg wie, ile jest na twojej karcie kredytowej. Pan Bóg wie, jakie rachunki płacisz i ile. Pan Bóg wie, jakie podatki odprowadzasz, a jakich nie, jeżeli jest taka sytuacja. Moi drodzy, Pan Bóg wie o wszystkim. I On wie, że ci potrzeba. Naprawdę. Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Dlatego posłuchaj, co masz robić. Dlatego starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Najpierw buduj relację z Panem Bogiem, zawierzaj Mu siebie, tak jak to robił święty Józef, Maryja, tak jak to robiło wielu świętych. Apostołowie, nie bierzcie ponad to, co jest wam potrzebne. To będzie wam wszystko dane. Naprawdę. Jeżeli będziesz ufał Panu Bogu, to Pan Bóg będzie rozwiązywał twoje problemy finansowe. Moi drodzy, nie chcę przedłużać, ale znam mnóstwo sytuacji osób, które znam osobiście, które zawierzyły i pieniądze się pojawiły, które zawierzyły i udało się połączyć koniec z końcem. Najpierw szukaj Pana Boga. Najpierw szukaj Pana Boga, a z Bogiem szukaj rozwiązań. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem, na modlitwę wróć, na nabożeństwo czerwcowe. Zapraszam na pielgrzymkę do Grecji, na rekolekcje biblijne. Wiara świętego Pawła Apostoła. Będziemy rozważać w tych miejscach teksty, dzieje apostolskie, listy świętego Pawła Apostoła. Warto. Warto, niech to będzie kolejna okazja dla tych, którzy mogą.
Kolejna okazja, aby zagłębiać się w Słowo Boże. Aby zagłębiać się w Słowo Boże, a będzie to naprawdę piękna okoliczność. Zapisy na stronie biura podróży mateo travel kropka p l, osiemnastego dwudziestego siódmego lipca pod numerem telefonu pięć zero cztery jeden osiem dziewięć pięć zero osiem. Serdecznie zapraszam. Postaram się dla Was jak najlepiej poprowadzić te rekolekcje. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.